Na obiad ostrygi nie bigos.
Bambi, podobno wolisz ostrygi niż bigos.
Tak szczerze, to jest kłamstwo, wolę pana bigos.
Tak jakby wszystkie mam do przeceniania. Nazwam cię szonem, jak trochę przesadzasz. Zwykłe szony nie pojmują, co to jest swag.
Stworzył się taki trend na taki patologiczny rap, taki gangsterski. Nawet nie pamiętam, jak oni się nazywają, ale ich bym usunęła, bo <laughs> są bardzo agresywni i myślę, że niezbyt pozytywnie wpływają na, na słuchaczy.
Powiem szczerze, że no nie wiem, na przykład bardzo ciekawe było stworzyć coś z Malikiem Montaną. Ostatnio też się poznaliśmy.
Mhm.
O G po prostu, O G raper.
No to słuchaj, jak on już, jak on już...
Chociaż ta produkcja nigdy nie sprzedam.
Ej, Bambi, a co ty robisz z tym makiem?
Co chcę. O, i razem gramy jingle. Para pa pa pa.
Żadnych już nowych kumpli, żadnych już nowych kumpli, nie. Mam nowych kumpli, mam parę wrogów, ale ch** na nich. Nie jestem miłośnikiem imprez. Ze mną zawsze jest impreza tak jak crunchy. Dzisiaj pij, ze mną pij. Nie jestem już tym dzieckiem mała. Jestem dzieckiem trochę. Nie, nie palę bucha, bo nie chcę. Wystarczył jeden buch, żeby mi spowolnić mózg. Piję z białasem u niego na chacie, to było marzeniem, jak byłem dzieciakiem. Uważam, z kim piję, odkąd się napiłem z białasem u niego na chacie. Znowu razem było tylko hasłem i jednym kłamstwem.
Znowu razem. Znowu razem.
Znowu razem.
Dzisiaj już nie jestem mały. Taki mały ja, taki wielki świat. Zwolnijmy na chwilę. Gdy pisałem proste fakty, nie miałem na bilet. Dzisiaj szampan leje na łeb. P K S zmienił się w Benz. Ja wciąż dwa jeden jeden pięć. Proste fakty!
Misja sukcesem zakończona. Znaleźliśmy dom seryjnego mordercy w Kaliszu.
I nie mam czasu na wakacje.
Ja byłem w ogóle na wakacjach, nie było mnie nawet w Polsce.
Nie jestem celebrytą. No bo jestem celebrytą!
Dlatego moja panna to nie szmata, co leci na wecel. Ty z nowym fagasem w toalecie, na dyskotece.
Dlatego nigdy nie jest mi zimno. Zimno tak jak na polarnej stacji.
Uważam, że jestem totalnie dobry w tym, w ocenianiu ludzi. <laughs>
Choć ocenianie jest w modzie, ja tego nie robię, ja tego nie lubię. Twój mózg się czuje jak pies bez buty.
Też nie lubię czegoś takiego, jak są faceci, którzy grają na emocjach kobiet, wiesz, bo jest dużo takich gości.
Co tutaj się dzieje? Miała być na rasa, zrobiła sobie nadzieję. Nie mam sumienia, nie wiem co to kac moralny. Ciągłe wyrzuty sumienia. W głowie słyszę matki głos.
Bo ja nie jestem osobą nie pijącą alkoholu od ponad, mój syn ma osiem, no to myślę, że z dwanaście lat nie piję alkoholu teraz.
Trzeci dzień z rzędu piję, w kasynie znowu gram.
Szalom.
Bo jestem biznesmenem, a nie gwiazdorem. Syn twój dziś błyszczy jak gwiazda, twarz na billboardach, plakatach.
Każdy może zmienić zdanie. Nie czuję potrzeby takiego głośnego krzyczenia, mhm. wiesz, że a, osiągnąłem to, chłopak z Wrzeciona może sobie kupić Rolexa czy biżuterię. wiesz, Już to minęło, no nie?
Bo to już wszyscy wiedzą.
Self-made, osiągnąłem wszystko sam. Wiem, na ile mnie stać, Rolex mierzy czas.
Bo pieniądze szczęścia nie dają. Zarabiam, wyjeżdżam, wydaję, aż ze szczęścia pocą się oczy. Spory i kłótnie to nie moja bajka. I spodziewałeś się pocisku w piosence, ty kurwo na piętrze, psujesz naszą dzielnię.
Nominacja dla ciebie jest jakimś przełomem w rapie? W ogóle widzisz to w taki sposób?
Troszeczkę tak, no bo w zasadzie można powiedzieć, że jestem pierwszą raperką, która dostała taką nominację do Fryderyków.
Nie jaram się trzymaniem za dłonie, więc musimy się trzymać za rączki. Chcę tylko mieć w dłoni twoją dłoń.
Jestem maszynką do rapu, nie produktem hopu.
Szok z rapera w gwiazdę pop, w rok. Moja dziewczyna jest spokój, ja też już jestem pop. Szok.
Przepraszam.
Polscy stand-uperzy myślący, że są zabawni i te ich przykre, czerstwe żarty, lol.
Nie chcę umrzeć nigdy, nawet kiedy stracę wszystko i zabraknie sił. Mamo, przysięgam, chcę umrzeć przed tobą. Zapytaj siostrę, u mnie bez zmian. Zapytaj mamę, u mnie bez zmian.
I teraz to powiedziałem i wszyscy się mną zaopiekowali. I rodzice, i Iga, i siostra, i wszyscy, i przyjaciele, i tak dalej.
Boris pyta, czy depresja, myślę, nie no stary, przestań.
Zawsze powiedzcie to swoim ludziom, jak macie depresję. Błagam was, bo to naprawdę to jest coś, co wykańcza.
Po co ci ten make-up, znów nie widzę twojej buzi? Na mój pogrzeb obowiązuje dress code. Letni make-up, oko zdobione kreską. Na mym pogrzebie zamiast kazania będzie czytany bankowy dokument. Jestem nieśmiertelny, jakie piekło, jaki grób.
Nie wiem, jak mam ci powiedzieć, że wcale nie jestem zły. Mam dobre serce i staram się być dobrym człowiekiem.
Jestem zły, cud, że jeszcze jestem żywy.
Nic mi nie zrobisz.
Chciałbym potrafić się nie bać.
Ja się nie boję.
Nie mówię, że się nie boję, bo się boję tak jak nigdy. Nie ma co się bać.
Nie ma co się bać, nie ma co się bać.
Kurwa mać.
Ale też nie ma we mnie jakiejś nienawiści i...
Mam w sobie nienawiść, żyły rozsadza ciśnienie.
Jak ważne jest dla ciebie miejsce w, na przykład w pierwszej piątce na Olisie?
Jest dla mnie nieistotne.
Szóste miejsce Olis. Tutaj fanom muszę podziękować.
Ale to jest dobry wynik.
naprawdę
Tak jak obiecałem, już nie piję, mamo.
Bawcie się dobrze, ale pamiętajcie z umiarem.
Gościu, ja już nie piję. Przepraszam, już nigdy się nie napiję.
Nigdy.
Aktualnie nie ma trosk, bo legalnie robię sos. dziewięćdziesiąt dziewięć trosk, D J daj mi uciec. Nie jestem raperem na pełen etat, bo to ciężki zawód. Pełen etat na pełen rok, to wszystko dla tych uniesionych rąk. Nie wiem, co to stres. Czuję w ustach stres. Nie wiadomo, szkoda mi zawieźć jest matkę, dlatego zrobię już tą magisterkę. Rzuciłem studia na trzecim roku, nie byle po co. Świeżo upieczony magister sztuki, co? Mama będzie dumna. Ej. Nie mam żadnych zmartwień. Same zmartwienia.